Na tej lekcji przeniesiemy się na Bliski Wschód, czyli tam, gdzie stykają się trzy kontynenty – Europa, Azja i Afryka, do dawnej Mezopotamii. A to wszystko po to, by nieco poznać ludzi, którzy założyli jedną z pierwszych cywilizacji. Zapraszam! Mezopotamia to kraina między dwoma dużymi rzekami, Eufratem i Tygrysem. Dlaczego ludzie wybrali to miejsce, by się osiedlić? Przede wszystkim dlatego, że obie te rzeki każdego roku wylewały, zalewając przy tym rozległe tereny. Przy okazji nawadniając je i nanosząc rzeczny muł, który był bardzo żyzny. Dodatkowo panuje tam gorący klimat. To wszystko sprawia, że plony są tam możliwe nawet kilka razy w roku. Z kolei duże plony to szybki rozwój rolnictwa, duża ilość pożywienia, a co za tym idzie możliwość wyżywienia znacznej liczby ludności. Mieszkający tam ludzie zauważyli, że pod uprawy nadaje się jedynie ziemia położona blisko rzek. Tereny położone nieco dalej były zbyt suche, by móc na nich uprawiać rośliny. Wymyślono zatem, że można zbudować kanały nawadniające. To było duże przedsięwzięcie. Pamiętajmy, że nie było wtedy koparek, a ludzie dysponowali jedynie prostymi narzędziami. Dlatego też przy ich budowie, a potem przy ich oczyszczaniu musiało pracować wiele osób. Tam, gdzie wspólnie pracuje wiele osób, mogą pojawiać się jakieś konflikty czy różne pomysły na to, co, jak i kiedy ma być zrobione. Z tego powodu, by praca była skuteczniejsza, zaczęto wyznaczać ludzi, którzy by nadzorowali pracę innych. Z czasem władza osoby pełniącej tę funkcję była coraz większa, a robotnicy stawali się poddanymi takiego zarządcy. W konsekwencji doprowadziło to do powstania pierwszych miast i państw oraz pierwszych cywilizacji, czyli rozwiniętych społeczeństw. Taką pierwszą cywilizacją, jaka rozwinęła się właśnie na terenie Mezopotamii, byli Sumerowie. Szacuje się, że było to w połowie czwartego tysiąclecia, czyli około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą. Zakładali oni miasta państwa. Skąd taka nazwa? Otóż całym państwem było jedno, otoczone murami miasto wraz z najbliższą okolicą. Najważniejszą osobą w mieście był król. Miał on swoich urzędników, którzy byli odpowiedzialni za pobieranie podatków i nadzorowanie pracy innych. Jednakże większość mieszkańców była rolnikami, zajmującymi się uprawą ziemi i kopaniem kanałów nawadniających. Dodatkowo, jak to w każdym mieście, żyli też rzemieślnicy, którzy w swoich warsztatach wytwarzali różne niezbędne przedmioty, takie jak odzież, naczynia, broń czy ozdoby. Byli też kupcy, którzy podróżowali do innych sumeryjskich państw miast, często drogą wodną, prowadzili z nimi wymianę handlową.
To, co widzisz, to miasto Ur. Jedno z najsłynniejszych sumeryjskich miast, leżące w pobliżu ujścia rzeki Eufrat do morza. W tym miejscu widać kanał nawadniający. Gdy poziom w rzece opadał, takie kanały były napełniane przez robotników, a to dzięki wynalezieniu specjalnych urządzeń, które nazywano żurawiami. Zauważ, że miasto otoczone jest grubymi murami, a to dlatego, że było ono ważnym portem i bogatym ośrodkiem handlowym. Solidne mury miały odstraszać potencjalnych najeźdźców. Tu mamy targowisko. W Mezopotamii handlowano głównie żywnością, wełną, skórami, a także tkaninami. A drogą wodną z innych sąsiednich krajów sprowadzano metale, kamień czy drewno, którego tu brakowało. Ta najwyższa budowla to zikkurat, czyli kilkupiętrowa świątynia, na której szczyt prowadziły długie schody. Gdy wylewy rzeki były szczególnie obfite, to właśnie tu przed wodą chronili się mieszkańcy miasta. Obok świątyni znajduje się pałac królewski. Te dwa budynki budowano blisko siebie, ponieważ król był jednocześnie najwyższym kapłanem i pośrednikiem między ludźmi a bogami. W mieście znajdowały się też liczne spichlerze. To właśnie w nich pod kontrolą władcy magazynowano zboża. Dzięki temu mieszkańcy miasta, a szacuje się, że w okresie jego świetności mieszkało w nim aż 65 tysięcy ludzi, mieli co jeść, nawet w razie nieurodzaju, powodzi czy wojny. Jeśli chodzi o najważniejsze dokonania Sumerów, będzie to z pewnością wynalezienie pisma. Poszczególne znaki były zapisywane na miękkich tabliczkach glinianych za pomocą zaostrzonej trzciny. Tego typu pismo nazywamy pismem klinowym. Z innych ważnych wynalazków mamy też żagiel, który znacznie ułatwił żeglugę zarówno po morzu, jak i po rzekach Mezopotamii. Ale też koło. Dzięki niemu Sumeryjczycy byli w stanie budować wozy, co usprawniło przewożenie dużych i ciężkich ładunków. Wynaleźli też koło garncarskie i potrafili wytwarzać piękne naczynia z gliny wypalanej w piecach. Z innych ważnych dokonań mogę tu wymienić rozwój matematyki. Swój system liczbowy oparli o liczbę 60. Zauważ, że to trochę przetrwało do naszych czasów, bo my również dzielimy godzinę na 60 minut, z kolei minuta to 60 sekund. To, co widzisz, to sztandar z Ur. Jest to jeden z najważniejszych zabytków sztuki sumeryjskiej. Został on znaleziony w jednym z grobowców królewskich. Jest to po prostu przepięknie zdobiona drewniana skrzynia. Z jednej strony przedstawiono życie ludności w czasie pokoju. Widzimy tu przygotowania do uczty w trzech pasach kompozycji. Z drugiej strony uwieczniono czas wojny. Są rydwany, ludzie z oszczepami, widać też pokonanych jeńców. Na terenie Mezopotamii z czasem zaczęły rozwijać się też inne cywilizacje. Przykładowo w drugim tysiącleciu przed naszą erą powstało silne państwo o nazwie Babilonia. Jego stolicą było miasto Babilon, jedno z najokazalszych starożytnych miast. Wybudowano tu pełne przepychu pałace, ogromne świątynie, a całość otaczały wysokie mury obronne.
Jedną z głównych bram wjazdowych starożytnego Babilonu była brama Isztar, pokryta niebieską cegłą oraz zdobieniami w kształcie sylwetek zwierząt, byków i lwów. W samym mieście prężnie rozwijały się też handel i rzemiosło. Okres największej świetności Babilonii przypadł na XVIII wiek przed naszą erą, kiedy to władzę sprawował król Hammurabi. Udało mu się podbić dużą część Mezopotamii wraz z licznymi sumeryjskimi miastami państwami. To z jego rozkazu spisano Kodeks Hammurabiego, czyli najstarszy znany nam zbiór praw. Warto podkreślić, że kary za poszczególne przewinienia były bardzo wysokie. Przykładowo, jeśli syn uderzyłby ojca, za karę miano by obciąć mu rękę. Nad płaskorzeźbą, na której wyryto kodeks, przedstawiono scenę, w której jeden z babilońskich bogów wręcza królowi Hammurabiemu symbole jego władzy. Jeśli chodzi o dokonania Babilończyków, to większość odkryć i wynalazków przejęli oni od Sumerów. Sami też przyczynili się do dalszego rozwoju matematyki. Wiemy, że potrafili wykonywać skomplikowane obliczenia i to na bardzo dużych liczbach. Ponadto wykonywali też działania na ułamkach. Niezwykle ważne były też obserwacje astronomiczne, jakie prowadzili babilońscy uczeni. To właśnie na ich podstawie byli oni w stanie opracować kalendarz składający się z 12 miesięcy, które to składały się z siedmiodniowych tygodni. Zapamiętaj najważniejsze. Najstarsze cywilizacje powstawały nad wielkimi rzekami, których wylewy stwarzały warunki do rozwoju rolnictwa. Jedna z nich rozwinęła się w Mezopotamii, krainie położonej na Bliskim Wschodzie między Tygrysem i Eufratem. Najstarsze państwa założyli w IV tysiącleciu przed naszą erą Sumerowie. Były to państwa miasta obejmujące miasto i jego najbliższe okolice. Najważniejszym dokonaniem Sumerów było stworzenie pisma. Ponadto przypisuje się im wynalezienie koła, żagla i koła garncarskiego. W drugim tysiącleciu przed naszą erą w Mezopotamii powstało silne państwo – Babilonia. Jednym z jego władców był żyjący w XVIII wieku przed naszą erą Hammurabi. Na polecenie władcy Babilończycy opracowali zbiór surowych praw zwanych Kodeksem Hammurabiego. Byli doskonałymi matematykami i astronomami. Stworzyli kalendarz zbliżony do używanego współcześnie.